Powiedz mi, kiedy stanąłeś ostatnio przed czymś, co wiedziałeś, że musisz zrobić, ale sama myśl o tym już cię paraliżuje. Przez co wiesz, że musisz to zrobić, ale odkładasz to i odkładasz i odkładasz, licząc, że nadejdzie jakiś magiczny moment i to samo się wydarzy. To może być na przykład trudna rozmowa, jakaś ważna decyzja lub coś tak prozaicznego jak wizyta u dentysty. Więc dzisiaj spróbujemy rozwalić strach na części pierwsze i po kawałku go pokonać z pomocą sztucznej inteligencji. Cześć, tu Paweł z kanału Męski Mental. Zajebiście polecam. Rozmawiamy sobie tutaj na różne tematy i próbujemy rozwiązać różne nasze psychiczne wyzwania. Dzisiaj spróbujemy rozwiązać sobie temat o takiego strachu przed ruszeniem dupy w kierunku, który wiemy, że musimy zrobić, wiemy, że będzie dla nas dobry, ale również wiemy, że będzie to bardzo nieprzyjemne, przez co jakby boimy się to zrobić i przez to odwlekamy tą rzecz w nieskończoność. W tym temacie moja sytuacja jest taka, że nie mam tutaj zęba od dzieciństwa i chcę go wstawić, czyli pójść po prostu na wstawienie implantu. I wiem, że to będzie nieprzyjemne pod kątem fizycznym i pod kątem finansowym, dlatego odkładam to jakoś długo. Dodatkowo jeszcze mam do wyrwania 3 ósemki, jedną mam za sobą, przez co wiem, z czym to się wiąże i dlatego też <laughs> jakoś mi się z tym nie śpieszy. A ostatnią taką rzeczą jest to, że robią mi się kamienie na nerkach i trzeba je wyciągnąć. Raz też już miałem je wyciągane i więc wiem, z czym to się wiąże. Niestety nie jest niczym przyjemnym dla faceta wkładanie mu czegoś. O kurde, ja tu miałem skręcić. Ja pimbole! Uwielbiam pojechać tam, gdzie nie trzeba. Także wiem, z czym to się wiąże, no i już jestem do tego na to zapisany i mam termin na ten szpital. Ale mega nie chcę tam iść, a wiem, że będzie nieprzyjemnie, to ja się z tym stresuję. Więc chciałbym, żeby sztuczna inteligencja mi pomogła jakoś przezwyciężyć ten strach, pomóc mi w końcu ruszyć dupę, zapisać się na to wstawienie tego zęba, później na to wyrywanie ósemek, też żebym to ogarniał raz, dwa, trzy, a nie odwlekał w nieskończoność. No i tak, i spróbujemy właśnie ustalić, sprawdzić, jak sztuczna inteligencja, tudzież ChatGPT nam w tym pomoże. Spróbujemy wyciągnąć najbardziej wartościowe informacje, które od niego dostaniemy. Przełożymy to na ładny PDF, który będzie dla Was później do pobrania. I tyle. I zobaczymy, co z tego będzie. Na koniec mały disclaimer. Nie jestem psychoterapeutą, psychiatrą, terapeutą, więc jeżeli masz jakiś problem w swojej głowie, mocny, który bardzo Ci nie pozwala szczęśliwie żyć, to udaj się do specjalisty. <laughs> Nie oglądaj filmików na YouTubie, tylko weź, idź do lekarza, powiedz, że masz problem i on ci skieruje do psychiatry. Jadąc sobie do klienta, tyle ode mnie z auta, przejdźmy sobie do kompa.
No dobra, przechodzimy od razu do rzeczy, ale na początek dodajemy sobie tamten plik, który stworzyliśmy ostatnio. Gdzie on może być?
Few moments later.
Dobra, dodajemy ten plik jeszcze raz, teraz już jest z nami. <laughs> Zobaczymy, czy coś mu w tym pomoże. No i cóż, co tu mu opowiemy? Od dłuższego czasu odkładam założenie implantu lub pójścia do lekarza lub zrobienie jakichś badań nieprzyjemnych, coś co będzie, wiesz, no nie będzie fajne. I wydaje mi się, że się boję, przez co prokrastynuję w tym temacie i chciałbym, żebyś mi w tym pomógł. No dobra, niech będzie tyle, tylko jeszcze sprawdźmy. Ej, przestań. Protestynuję. Zobaczymy po prostu taki prosty prompt mu damy. Nie będziemy tutaj wymyślać, żeby się wcielał, nie wiem, w jakiegoś coacha, albo psychoterapeutę, albo analizatora. Po prostu dajmy mu taki prompcik tylko. O, widzicie. Od razu mówi, tak, to jest ta sama struktura, o której mówiliśmy w podsumowaniu. Tyle, że tym razem nie chodzi o YouTube, tylko o zdrowie i strach przed bólem lub nieprzyjemnością. Okej, przeanalizowałem sobie mniej więcej to, co on tutaj odpowiedział i na podstawie tej analizy, którą mu wcześniej przysłałem, podał mi od razu te same jakby kroki, których używałem poprzednio z nagrywaniem na YouTube i no podał to bardzo ładnie po prostu wszystko. Czyli tutaj takie ikonki switaśne dał do tych mikrokroków, znajdź 3 kliniki, wybierz jedną, zapisz termin, jakąś mantrę dał, nagrodę. Poprosimy go, żeby zrobił nam ten PDF, tylko <laughs> żeby polskie znaki były. Zrób ten PDF tylko z polskimi znakami, ładnie, poprawnie, żebym mógł to po polsku przeczytać. Dobra, uwaga, odpalam PDF-a. No, polskie znaki są nawet pogrubione teraz, <laughs> ale jakieś przerwy dziwne są. Chciał pan, musiał sam. <laughs> A pomóż mi lepiej zrozumieć, co tak naprawdę mnie blokuje. Świetne pytanie. <laughs> Oczywiście, bardzo dojrzałe. <laughs> On co byś nie powiedział, to on i tak powie, nie no kurde, to co powiedziałeś to jest po prostu niesamowite. Rozwaliłeś ten system. <laughs> I ty się tak czujesz, o kurde, ale jestem inteligentny. Łechta człowieka ego. Pomóż mi lepiej zrozumieć, co tak naprawdę mnie blokuje. I cóż, powiedział, że to może być albo strach przed nieznanym. Tutaj trafnie zauważył z tego pliku, który tam mu zrobiłem, że mamy rys perfekcjonisty. I użył tutaj do tego właśnie, że chce mieć wszystko pod kontrolą, a zdrowia nie da się kontrolować. <laughs> To jest taki obszar. I przez to mój umysł mówi nie, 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 nie. Większość ludzi myśli, że odkładają zadanie. W rzeczywistości odkładają uczucie, które to zadanie w nich wywołuje. Oho, albo ma wywołać. To mądre zdanie. Leci do PDF-a. W twoim przypadku może to być napięcie, bo coś nieprzyjemnego się zbliża. No tak, to jest to. No i trochę też to, <laughs> bo nie wiem od czego zacząć. No, mój mózg podświadomie mówi sobie, nie chcę teraz czuć tego stresu. No to kurna kiedy? Jak nie teraz? <laughs> Mózgu, weź się ogarnij. A, no i dobra, on tutaj nie za wiele daje, po prostu fajnie, małe, konkretne rzeczy. Ale na koniec daje mi pytania, które mogę sobie zadać. Dobra, jestem ciekaw, co mi odpowie. Co dokładnie czuję, gdy myślę o tej wizycie? No, strach i napięcie.
Czego najbardziej się obawiam? No bólu, tego nieprzyjemności związanych z tym wszystkich. Co by się stało, gdybym to zrobił i poszło dobrze? No super, bym się cieszył, bym mógł jeść i tą stroną buzi, i tą, nie tylko jedną. Co by się stało, gdybym tego nie zrobił przez kolejny rok? No bardziej zniszczę sobie tą stronę szczęki i tutaj przeciwny ząb bardziej mi się wysunie. Będzie trzeba piłować. To tyle. Oto co nam nasz wspaniały czatowski GPT odpowiedział na te właśnie pytania. Jesteś już w połowie drogi do przełamania tej blokady. W twojej odpowiedzi wynika, że w twoim przypadku blokada jest czysto emocjonalna, a nie racjonalna. No tak, to wiem. Jestem emocjonalnym człowiekiem. Rozum wie, że warto to zrobić, tylko ciało podświadomie reaguje strachem i bólem. Strachem przed bólem. I tutaj mi stworzył taką ładną tabelkę, jak to się przedstawia, że jest etap taki, myśl o wizycie, pojawia się napięcie oraz ból i działa to w ten sposób, unikanie, bla bla bla. Ty nie unikasz dentysty. Ty uciekasz od napięcia, które pojawia się przed wizytą. No coś w tym jest. To napięcie to po prostu sygnał stresu, nie realne zagrożenie. I właśnie to napięcie można rozbroić. I on tutaj pokazuje, jak rozbroić napięcie przed bólem. To, co ci pomoże, to nie zmusić się, tylko zmienić stan emocjonalny przed działaniem. Poniżej masz dopasowaną do ciebie sekwencję. No i on tutaj sugeruje, żeby zauważyć to napięcie i powiedzieć sobie coś w stylu: okej, to tylko napięcie, nie jest to rzeczywisty ból, to tylko moje ciało szykuje się na coś, czego nie zna. Nazwa emocji odbiera jej moc. Sugeruję, żeby powiedzieć sobie: okej, czuję strach, mój mózg wyobraża sobie ból, ale to tylko wyobrażenie, a nie fakt. Zapodaję, żeby oddychać, 5 głębokich oddechów i to, co lubię najbardziej, czyli mikrokroki. I nie mówić sobie, że idę do dentysty wstawić implant, tylko zadzwonię sobie, zapytam, jak tam u nich z terminami. Albo pójdę, dowiem się, jak to w ogóle wygląda w moim przypadku i czy da się to zrobić, jak to będzie. Tylko to. I na koniec dać sobie jakąś nagrodę za wykonanie takowego mikrokroku. A tu w trzecim punkcie dodaję, co by mnie najbardziej napędziło emocjonalnie. To niby on mówi, że gdy mówiłem o tym, że mógłbym jeść normalnie jedną stroną buzi, ton twojej wypowiedzi zmienił się. Była w tym ulga, radość i energia. Chociaż wali jakieś kocopoły, bo ja nagrywałem wiadomość tekstową, mówiąc, jak on mógł przeanalizować ton mojej wypowiedzi. Więc jakbym mu nagrał głosówkę, to jeszcze jestem w stanie w to uwierzyć. To znaczy, że twój mózg już widzi nagrodę, trzeba ją tylko podbić emocjonalnie. Wyobraź sobie tę ulgę codziennie rano przez 10 sekund zamiast bólu. To działa jak przeprogramowanie układu nerwowego. Nie wiem, czy to by na mnie zadziałało. Chyba nie. Może ma to jakiś sens. No nie wiem. I najważniejsze zdanie na koniec tej mojej analizy to jest: nie uciekam przed dentystą. Uciekam przed napięciem, które trwa tylko kilka minut. Okej. Wyciągnijmy sobie zatem najlepszą wartość z tego, co on tutaj mi rzucił. Dobra, myślę, że mamy już wszystko, co powinienem wiedzieć w tym temacie, więc chciałbym, żebyś zebrał mi to wszystko w jeden ładny plik tekstowy. I tak, chciałbym, żebyś przede wszystkim te mikrokroki rozpisał mi. Możesz dodać właśnie też to o tym, żebym zmienił zdanie z muszę na sprawdzę, jak to wygląda. Dodać możesz też tą jakąś mantrę jedną. Najlepiej daj mi kilka do wyboru tych mantr. No, nie zapomnij o tym, żeby mini nagrodę sobie dać. I możesz też dodać ten tekst, który mówi o tym, że nie odkładam zadania, tylko uczucie, które to zadanie we mnie wywołuje. Dodaj też to, co najbardziej napędzi mnie emocjonalnie, twoim zdaniem, oraz to najważniejsze zdanie z tej analizy. No i tyle, dziękuję. No i oto jak ładnie nam tutaj przygotował protokół Prokrastynacji zdrowotnej. O, prokrastynacja zdrowotna, jak to nazwał. Zrozum, co cię naprawdę blokuje. To nie lenistwo, to strach, napięcie i wyobrażony ból. Twój mózg nie boi się samego dentysty, boi się nieznanego. Nie wie, jak bardzo zaboli, jak długo potrwa, czy lekarz będzie w porządku, czy wszystko pójdzie tak, jak powinno. Dlatego odkładanie to tylko mentalny mechanizm obrony przed napięciem. Nie odkładasz zadania, odkładasz uczucie, które to zadanie w tobie wywołuje. Zmień narrację. Zamiast mówić sobie, muszę założyć implant, powiedz, sprawdzę, jak to wygląda, krok po kroku. To prosty zabieg, ale działa jak przełączenie z trybu presji na tryb ciekawości. Zamiast przymusu, ciekawość. Zamiast stresu, ruch naprzód. Nice. Nie próbuj wszystkiego naraz. Zrób tylko jeden mały krok naraz. Traktuj to nie jak egzamin, tylko jak eksperyment. Twoim celem nie jest idealny wynik, tylko rozbrojenie lęku. Po każdym wykonanym kroku zrób coś, co daje Ci małą dawkę przyjemności i dopaminy. Posłuchaj ulubionej muzyki, zrób krótki spacer, zrób sobie kawę. Małe nagrody utrwalają w mózgu połączenia. Działanie równa się ulga i satysfakcja. Dodał mi tutaj oczywiście również mantry na ten proces. Wybierz tę, która najbardziej Ci siądzie. Nie muszę od razu naprawić wszystkiego. Wystarczy, że dziś zrobię jeden krok w stronę zdrowia. To tylko napięcie, nie ból. Napięcie trwa chwilę, a zdrowie zostaje na długo. Nie czekam na odwagę. Buduję ją w działaniu. Nie, to słabe. Z każdą decyzją, której się boję, odzyskuję kawałek siebie. To też taki średnie. Tutaj punkt szósty, co najbardziej mnie napędzi emocjonalnie. Twoje własne słowa. Super bym się cieszył. Mógłbym w końcu jeść tą stroną buzi. To jest twoja prawdziwa, emocjonalna motywacja. Nie abstrakcyjny cel, tylko konkretna wizja codziennej ulgi. To jeszcze daje jakiś szybki protokół przedwizytowy, czyli zauważ napięcie. Okej, to tylko sygnał stresu. Nazwij emocje. Czuję strach, ale to tylko wyobrażenie. Oddychaj głęboko, zrób tylko pierwszy mikrokrok i daj sobie mini nagrodę. Podsumowanie końcowe. Każdy krok, nawet najmniejszy, to dowód odwagi. Nie musisz zmieniać wszystkiego naraz. Wystarczy jeden ruch w dobrą stronę. Za każdym razem, gdy działasz mimo lęku, twoja pewność siebie rośnie. Dziękuję bardzo. O, jakie mam brzydkie tło. I przejdźmy do podsumowania. Dobrze, więc podsumujmy sobie, co tam udało nam się ustalić dzięki tej współpracy z czatem GPT. Przede wszystkim to, co na początek filmu się wysuwa, że warto dodać tego PDF-a z tą analizą z poprzedniej rozmowy, bo jak widzieliśmy, on od razu jakby wyciąga wnioski z tego i łączy po prostu to z poprzednią, pamięta co, o czym rozmawialiśmy i jakimi osobami jesteśmy, przez co łatwiej jest mu określić jakieś wskazówki stricte pasujące do nas. Dzięki czemu on od razu wiedział, że ja wolę zwykłe takie na przykład mikrokroki, budowanie, albo że bloki czasowe pamiętał. Czyli łatwiej można było od razu skupić się na tym, co ze mną współgra. Pomógł również mi zrozumieć tak naprawdę, skąd bierze się u mnie ta blokada przed tym negatywną emocją. Kurde, ja już nie pamiętam, jak on to mówił. Ciekawym jego zdaniem jest to, że większość ludzi właśnie myśli, że odkłada to zadanie, a oni tak naprawdę odkładają, w tym ja, to uczucie, które to zadanie, wiesz, wywołuje. Następnie zadał mi ciekawe pytania, żeby pogłębić tak jakby Skąd to się bierze po prostu, tak? Spróbował znaleźć odpowiednie informacje, wyciągnąć ze mnie, tak? Żeby to po prostu było jak najbardziej dopasowane. Dobrym też sposobem jest nazwanie tej emocji, że po prostu czuję napięcie, czuję strach, czuję smutek i zaakceptowanie tego, okej, czuję to i to, jest mi tak i tak. I wtedy już człowiekowi według czata GPT robi się już nieco lepiej. Czyli pojawia się w nas takie napięcie przed tym bólem i dlatego prokrastynuję, bo wiem, że to będzie nieprzyjemne. No i co? I pojawia się w mojej głowie pomysł, żeby tego nie robić, bo będzie to nieprzyjemne. Ale cóż, oczywiście mikrokroki przede wszystkim i dodatkowo zmienić myślenie z tego, że muszę wstawić implant, muszę iść do szpitala, muszę zrobić nieprzyjemne badania, tylko sprawdzę. Sprawdzę, jak to wygląda, krok po kroku, nie wiem, umówię się, zadzwonię, pogadam, ustalę coś więcej, coś ciekawego. Kurde, krzaki przede mną mocne. Zamiast muszę, to po prostu sprawdzę. No i mikrokroki. Co tam w tych mikrokrokach mi zapodał ciekawego? To jest to, żeby znaleźć sobie 3 gabinety stomatologiczne, do których bym się zapisał i z tych 3 wybrać jeden, zadzwonić, umówić wizytę, po prostu mikrokroki. Czyli najpierw moim mikro pierwszym krokiem będzie to, żeby znaleźć 3 te kliniki, no 3 te gabinety stomatologiczne, które moim zdaniem byłyby ok i z tych 3 będę miał później już łatwiej wybrać, bo aktualnie jest tak, że ja nie wiem, co wybrać, jest ich dużo, wszystkie mają dobre opinie i tak, i ciężko mi jest z tym. Wiaterek zaczyna wiać. I tyle ogólnie z tej analizy naszej rozmowy. Oczywiście, jak w poprzednim odcinku i w tym odcinku przygotowałem dla Was i dla mnie PDF-a. Teraz bardziej dla Was przygotowałem, bo jest tam po prostu do wypełnienia tylko pod Was i różne teksty, które mogą pomóc Wam w prokrastynacji zdrowotnej. Także PDF-ik jest jeszcze bardziej ładny, jeszcze bardziej dopracowany, sweetaśny i w ogóle. Także zachęcam gorąco do zostawienia swojego maila i pobrania tego PDF-a. No i cóż, klasycznie, jeżeli podobał Ci się ten film, albo wyciągniesz z niego jakąś wartość, albo stwierdzisz, że spoko gada. <laughs> Także jeżeli coś takiego się w Twojej głowie pojawiło, będzie spoko, jeśli zostawisz jakąś łapkę, jakiś komentarz, jakiś subek i te sprawy. Także dzięki Ci za obejrzenie tego odcinka. Jak widzisz, walka z prokrastynacją u mnie póki co jest wygrana. Jestem na wygranej pozycji i będziemy robić to dalej, więc wypatruj kolejnych odcinków. I co? I dziękuję Ci, że byłeś tutaj, że poświęciłeś swój czas na te moje opowieści dziwnej treści. Bardzo to doceniam, chociaż Cię nie znam i nie widzę, to robi mi się mega miło. <laughs> Za każdym razem, gdy widzę, że ktoś to obejrzał. I pamiętaj, nie chodzi o to, żeby być idealnym. Chodzi o to, żeby w końcu ruszyć dupę. No i zrobić coś ze swoim życiem. <laughs> Udanego tygodnia Ci życzę. Pamiętaj o PDF-ie i do następnego.